Relacje rodzinne. Rodzina to jest bardzo ważna część naszego życia, prawda? Więc za chwilę usłyszysz pięć bardzo ważnych sposobów, czynności, które należy wykonywać, aby budować trwałe, udane, a co najważniejszego, zdrowe relacje rodzinne. Każdy z tych pięciu sposobów jest tak samo ważny, więc proszę, zapoznaj się z tym filmem aż do samego końca. Komunikacja. Oczywiście, jak zwykle, nie ma relacji bez komunikacji, więc słuchajcie bardzo również uważnie tego, co członkowie waszych rodzin mają wam do przekazania. Jednocześnie pamiętajcie o mega ważnej zasadzie. Nikt nie potrafi czytać w myślach. Więc wyrażaj swoje emocje, wyrażaj swoje uczucia, mów o tym wszystkim, co się dzieje w tobie i jednocześnie wysłuchaj drugiej strony. Jednocześnie próbuj zrozumieć, wejść w położenie tej osoby, co się takiego tam naprawdę dzieje, bo żeby dobrze zrozumieć drugą osobę, co do nas mówi, musimy naprawdę to spróbować poczuć. Wspólne chwile. Bardzo ważna część budowania każdej relacji. Nie musi to być od razu wyjazd na Wyspy Kanaryjskie czy w tropikalne regiony Azji. Wspólne chwile, gotowanie, gra planszowa, spacer, jakaś mała wędrówka w góry to bardzo, bardzo zbliża. A podczas wędrówek co mamy ochotę robić? Oczywiście komunikować się, więc już dwa elementy można świetnie z sobą połączyć. Podobnie podczas gotowania. Rozmawiamy, zastanawiamy się, co tutaj można ulepszyć w tym przepisie. Znowu fajna sprawa, prawda? Już o grach planszowych to nawet nie wspomnę, więc pamiętaj, zrób to. Szacunek i akceptacja. Należy się szanować nawzajem, akceptować swoje słabe strony i wyciągać do potęgi te najwspanialsze, które są w drugiej osobie, czyli chwalić. Ale szacunek i akceptacja jest kluczem. Nie ma dwóch takich samych osób na świecie. Wszyscy od siebie się różnimy, więc poglądy drugiej osoby mogą być sprzeczne z naszymi poglądami. A w rodzinie, w relacjach rodzinnych chodzi o to, aby się nawzajem akceptować i szanować pomimo tych różnic. I to dzięki tym dynamikom te relacje mogą być takie naprawdę wspaniałe. Wystarczy tylko to zaakceptować i uszanować. Rozwiązywanie konfliktów, a bardziej nauka rozwiązywania tych konfliktów. Właśnie z tych powodów, jak wcześniej powiedziałem, różnice między nami powodują to, że może dojść do konfliktów i nie ma relacji rodzinnych bez konfliktów, bez jakichś sprzeczek. Bardzo ważne jest to, aby rozwiązywać te konflikty, a jeszcze ważniejsze, aby podczas wyjaśniania, przekonywania, poszukiwania rozwiązań nie obrażać się nawzajem.
Ani słownie, oczywiście, jak i fizycznie również też. Co jest bardzo ważne, to to, aby znaleźć kompromis, aby odnaleźć środek, ponieważ wszyscy mamy prawo się mylić, więc nawet jeżeli ty masz pewność, że nie pomylisz się w tej kwestii, przyjmij to, że może być jednak troszkę inaczej. Więc szukajcie środka w rozwiązywaniu konfliktów. Wspierajcie się nawzajem. Rodzina jest to miejsce, gdzie powinniśmy się wzajemnie wspierać. Miejsce, gdzie powinniśmy czuć się bezpieczni, docenieni, szanowani. Więc wsparcie powinno obejmować cały zakres, zarówno emocjonalny, jak również i ten techniczny. Czasami druga osoba potrzebuje wsparcia w jakiejś czynności, więc należy to wsparcie dać. Rodzina jest to miejsce szacunku, zrozumienia i wsparcia. Najważniejsze chyba elementy wymieniłem, więc pamiętajcie również to, że budowanie relacji rodzinnych jest to proces. Nie robi się to z dnia na dzień i relacje są piękne, wspaniałe. Gdy przychodzi schyłek, trzeba je po prostu odbudowywać i nad nimi pracować. Powodzenia! Zapraszam na nasze warsztaty terapeutyczne, terapię grupową i inne rzeczy, które mogą Wam w tym wszystkim ułatwiać i nawet na pewno będą. Do zobaczenia, trzymaj się, hej!